Hodowców. Nie nagrałem jeszcze podsumowania lotu poprzedniego. O, tutaj siedzi moja samiczka. Szczęśliwie, jako ostatnia typowana przyleciała dziesiąta. Najszybsza moja samica, najlepsza. Nie zrobiła konkursu, ale jak się okazało, szczęśliwie dobrze, że jest, bo ma uszkodzone skrzydło, uderzyła gdzieś po drodze i całe szczęście doleciała w ogóle. <clears throat> Więc niestety czasami trzeba mieć trochę szczęścia też. I nie wiem, czy do dalszych lotów się będzie nadawała. No inne gołąbki poszły sobie polatać, a ona nie ma ochoty. Jak lot wyszedł, no jej siostra zdobyła drugi konkurs na oddział. I to właściwie koniec dobrych wieści, bo lot jeden z najsłabszych w tym sezonie, o ile no praktycznie chyba poza pierwszym lotem to najsłabszy, więc nie wyszło za rewelacyjnie. Wczoraj koszowaliśmy na maraton, jutro siedemset kilometrów, lecimy maraton. No a kilka gołąbków zostało w domu, które coś było trzeba zostawić, bo potem jeszcze jest trzysta kilometrów, więc że tak powiem, trzeba pamiętać, że za tydzień znowu jest lot. jedenaście roczniaków zakoszowałem na siedemset kilometrów. Jej siostrę zakoszowałem, pierwszy raz tej rodziny zakoszowałem gołąbka na siedemset kilometrów. Zobaczymy tą, co właśnie zrobiła drugi konkurs na oddział. Była u mnie pierwsza, tydzień wcześniej była u mnie trzecia z pięćset. To może jaką koeficjent w kategorii C wykręci. Zobaczymy, jak sobie poradzi. O, widać jak skoczyła niestety. No, zobaczymy na ile, czy to się pogarsza, czy poprawia. Niestety dobrze, że jest, ale przykra sprawa. Na razie nie ma na nią co liczyć. Nawet strach ją wysyłać. Na razie to wiadomo, że to jest nierealne, żeby ją wysyłać. Także są wzloty i upadki. Tym razem upadek, ale mamy, miejmy nadzieję, że takich lotów będzie jak najmniej. Choć troszkę tam może przekreśla szanse w jednych klasyfikacjach. No jeden lot i I właściwie po zabawie, więc żeby być super, no to musi wszystko wyjść. A nie zawsze wszystko wychodzi po naszej myśli, trudno. Cieszę się, że te gołąbki doszły, bo brakowało mi z dziesiątki typowanych trzech gołębi i wszystkich trzech, które miały pierwszy konkurs na oddział, więc e, taki bardzo nieudany lot i tym gołąbkom mocno coś nie spasowało. A ta przyleciała o dwudziestej trzydzieści czy dwudziestej pierwszej dopiero. Także bardzo się ucieszyłem, że w ogóle wróciła. I to mnie najbardziej cieszy. I tak się zastanawiam, czy w ogóle jest sens ją dalej koszować. Na pewno nie poszła teraz. Nie mam pojęcia, czy za tydzień będzie zdolna do lotu. Potem mamy za dwa tygodnie siedemset znowu. Na to na pewno nie pójdzie. A potem na koniec sezonu zostanie, a nie, trzysta kilometrów i pięćset. No byłoby jeszcze co lecieć, ale jak samiczka nie jest w pełni sił, nie wiem, czy to jakieś poważniejsze stłuczenie, czy nie. Latać w tej chwili nie potrafi. Nie wiem, czy w ogóle nagrywam, chodzi tu sobie, także tak to wygląda. Będę transmitował kolejne loty. Tam spadłem w oddziale na, byłem czwarty, spadłem, nie wiem, na ósme, dziewiąte miejsce. W okręgu ani rejonie nawet nie